Dzień dobry, uczniowie. Dzisiaj jest piąty dzień miesiąca, a pełni księżyca spodziewamy się za 12 dni. Jesteśmy pomiędzy kwadrą a pełnią.
Wow, można zasnąć.
Ech, gdyby mówił jeszcze nudniej, umarłabym z nudów.
Chcemy też pożegnać maskotkę kółka teatralnego, chomika Hamleta. A teraz porady dla uczniów.
Porada numer 4. Nie słuchaj tych ogłoszeń, jeśli chcesz zachować przytomność. Nie jest tak?
Nazywam się Malone i jestem bardzo nudny. Nie mam samochodu, ale mam brzydką fryzurę. Bla, bla, bla.
A! O, ojej, dyrektor Malone, przecież czyta pan ogłoszenia.
A oto wskazówka dla mistrzów geografii. Nagrywam je wcześniej. Dzień miesiąca. Słuchacie mojej siódmej i chyba najlepszej wersji.
<laughs> To jest najlepsza?
Czytanie ogłoszeń jest trudniejsze niż myślisz.
Wspaniale, Carl. Przez ciebie się załamał.
Ale...
Let's give it one more shot. Let's give it everything we got. 'Cause if we get it right, we will surely conquer the world. Hey! I got my wings from an angel. Now we're winging it all the time. I'm giving wings to an angel. All the wings of an angel. Now we gotta learn to fly.
Mój kumpel anioł. Siła ogłoszenia.
Hej, Porter, dobrze, że jesteś.
Co jest?
Dyrektor Malone jest w gabinecie.
No i?
No i płacze jak małe dziecko.
Mógłbyś otworzyć te drzwi?
Jasne. Dyrektorze Malone?
Wszystko w porządku?
Nie. Ministerstwo Edukacji przyśle do szkoły wizytatora, żeby ocenił moją pracę.
Przecież świetnie się pan spisuje.
Nie, nie, to pozory. Daliście się nabrać na mój niebieski garnitur, skórzane buty i miętusy. Ta szkoła to porażka. Spójrzcie na siebie. Rozmawiacie ze mną, choć powinniście być na lekcji. Po tej wizytacji na pewno mnie wywalą.
To dlatego, że wciąż, wciąż, wciąż gada pan o tym, żeby się uczyć.
Trzeba wziąć się w garść.
Hej, a może niech Carl czyta ogłoszenia? On potrafi rozkręcić uczniów.
Tak, tak, pewnie. Znajdę sposób, żeby zmotywować uczniów do nauki.
Ja też mogłabym pomóc. Wszyscy uwielbiają mój głos.
Zrobicie to dla mnie?
Jeśli przestanie pan płakać.
Załatwione.
Tak, to były wieści z klubów.
A co do urodzin, najlepsze życzenia dla chomika Hamleta.
<clears throat> Hamleta już z nami nie ma.
Który miałby 5 lat, gdyby nadal żył.
Mieliście promować naukę.
O, przeczytajcie książkę o chomikach ku jego pamięci. Tęsknimy za nim.
Tu Britney i Carl, mówił Carl.
A co do Britney? Mówiła Britney.
Wyszło nieźle.
Elektryzująco. Czy wiecie, że uczniowie znów słuchają ogłoszeń?
Bosko!
Mam pomysł. W następnym wejściu musimy dać więcej mięsa. Fakty, liczby, dane.
A, nudziarstwo. Nikt nie chce tego słuchać. To musi być błysk.
Odnieśliśmy sukces, a teraz Britney próbuje wejść mi w drogę. Nie docenia moich idei. Zgadza się, moich idei.
Ten Carl chce podważyć moje koncepcje. Nikt nie odbierze mi moich koncepcji, ponieważ słono za nie płacę. A dlaczego za nie płacę? Dla sławy. Dlatego płacę.
Może zrobimy konkurs. Sprawdzimy, kto przekona uczniów.
Moglibyście pamiętać o jednym?
O czym? Że wygra lepszy?
Nie. Tu chodzi o moją pracę.
Panie Dolby, geometria towarzyszy nam na co dzień. Na przykład Serge lubi Madeleine, Madeleine Pita, a Pete Madeleine. Trójkąt miłosny.
Interesujące. Geometria jako miłosny trójkąt.
W programie Carla Montclaira najnowsze wydarzenia przedstawi Jane Casey.
Witam, pani Montclair. <clears throat> Bennett Newshunt. Pod redakcją Jane Casey. Strona pierwsza. Podłogi wymagają pastowania.
Szkolne korytarze nie grzeszą czystością. Nie chcę zabrzmieć poetycko, ale brudna podłoga to marna wizytówka szkoły.
A jeśli zobaczycie ten komiks, dowiecie się, że piesek Japi
ma na głowie o wiele za duży kapelusz i mówi: w tym mieście nie ma miejsca dla psa.
Wtedy Melissa mówi, ja tego nie powiedziałam, a Miranda na to powiedziałaś, a ja naprawdę nie powiedziałam.
To jest dramat! Jaka kwiecista narracja!
Plotka to starożytna forma opowieści. Szokujący wstęp, środkowy chwyt i dramatyczne zakończenie.
Prawdziwa plotka to sztuka!
I to już cała gazeta.
Własność redakcji Bennett High. Wszystkie prawa zastrzeżone. Koniec.
Dzięki, Jane, za ten wartki i ciekawy segment.
O, dzięki, Jane, wyspałam się jak nigdy w życiu.
Carl, wybór nie był trudny. Stawiam na Britney i jej krótkie, efektowne ogłoszenia. Zostajesz odwołany.
Dlaczego? To wejście miało mięso i błysk, tak, Jane?
Zdaje się, że odwołanie odebrało wam mowę.
Hej, Jane, po co ci ten ciepły szalik?
Mam zapalenie krtani od czytania.
Ciesz się, że Malone cię odwołał. Nie musisz się mierzyć z szaleństwami Britney.
Tak, ale tym bardziej chcę ją pokonać.
Po co?
Bo ciągle się ze mną drażni.
A teraz specjalne ogłoszenie dla Carla Montclaira. Na, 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 na.
Nie odpuszczaj, daj jej popalić.
<laughs> Na, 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 na. Hej, Porter.
Już wiem, co zrobię. Jeśli nie pozwoli mi pan czytać ogłoszeń, niestety będę musiał opublikować to. W tej scenie potwór zakrada się nocą do szkoły.
O rany Julek. Łamię wszystkie zasady! Jeżdżę na rolkach, słucham muzyki, żuję gumę i wysyłam SMS-y.
To wracając do ogłoszeń.
Carl, stawiasz mnie w niewygodnej pozycji. Jeśli uczniowie się nie poprawią, wyleją mnie.
Proszę dać mi jeszcze jedną szansę. Na pewno pójdzie mi lepiej. I hej, jeśli pokonam Britney, to będzie bonus.
Zgoda. Nie zawiedź mnie.
Halo? Pani Lennox?
Carl Montclaire, coś takiego. Siadaj. Więc przychodzisz dziś na dzień przed pogrzebem chomika. W dniu pełnym smutku i wspomnień. W taki dzień.
Przychodzę do pani po radę.
O! Było tak od razu.
No tak, muszę zachwycić wszystkich ogłoszeniami. Przykuć uwagę słuchaczy.
Wyjdź mocną kartą. Jesteś fanem science fiction, tak? Słyszałeś kiedyś o wojnie światów?
W tym filmie?
Nie, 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 nie. O słuchowisku. Była to opowieść o inwazji obcych przedstawiona tak realistycznie, że wszyscy słuchacze w nią uwierzyli.
<laughs> Dziękuję, pani Lennox.
Nie ma za co.
<laughs> Chomiczek.
Muszę odzyskać głos. Pani Lennox prosiła, żebym wygłosiła mowę pożegnalną dla Hamleta. Nie chcę nikogo zawieść.
Nie ma sprawy. Jak tam twój głos?
<clears throat> Testuję, testuję, lecz to mnie stresuje. Będę tylko śpiewać, lecz nie będę mówić. Nie mogłaś mi zrobić gorszej przysługi.
To niemożliwe. Porter, sprowadź mi anielską księgę. Nie mogę tego zrobić sama, póki nie mam stażu.
Nie przywołuj mnie za każdym razem, kiedy czegoś chcesz.
Spokojnie, na pewno zaraz się wyjaśni, o co chodzi.
Dobra, przyda mi się odrobina pomocy.
Jasne.
<clears throat> Dzień dobry, uczniowie! Ogłoszenia rozpoczynamy od wieści z klubów. Klub matematyczny spotyka się w sali 217, a filmowy... Chwileczkę. Właśnie dociera do nas wiadomość z ostatniej chwili. Na dachu szkoły doszło do wyładowania elektrycznego. O nie, a to co? Dźwięk dochodzi z dachu. Pójdę na górę to sprawdzić. W tej chwili wchodzę po schodach. Przede mną kilka ostatnich stopni. Jestem na drugim piętrze. Otwieram drzwi na dach. Na zewnątrz jest jasno. Oślepia mnie dziwne światło. O nie, coś jest nie tak. Nie do wiary. Zdaje się, że to jakiś statek kosmiczny, czy też latający spodek. Prawdopodobnie z galaktyki Andromedy, która znajduje się 2,5 miliona lat świetlnych od Ziemi. Ech, drzwi się ruszają. A teraz się otwierają. Ktoś wygląda na zewnątrz.
Wiedziałem, że to się stanie. Nikt mi nie wierzył.
Ja wierzę. Co za bzdura.
Najprawdopodobniej jest to istota pozaziemska. Być może forma życia oparta na węglu. Węgiel jest czwartym najczęściej występującym pierwiastkiem we wszechświecie. Zaraz za helem, wodorem i tlenem. Zapamiętajcie, bo to bardzo ważna lekcja. Ona albo on, bo nie jestem pewien, czy to ona, czy on, zaczyna przewiercać dach szkoły jakimś rodzajem lasera.
Okazuje się, że kosmitów można się pozbyć wyłącznie poprzez przyswajanie wiedzy naukowej. Żeby przeżyć, musimy zacząć się uczyć.
Słyszeliście, Karla? Wiedza to siła! Weźcie książki. Czytajcie rozdział 3, okej? Aluminium górą! Wszyscy mają? Okej.
Co tu się u diabła dzieje?
To moje trzecie uprowadzenie w tym roku.
Co ty masz na głowie?
Poznać choć trochę faktów czas, albo kosmici zjedzą was.
O, mogę zapomnieć o udanej wizytacji. Jestem trup.
Trup.
O. Panie Montclair, wywołał pan w szkole panikę.
Tak, wielkie przegięcie.
Zapanował totalny chaos.
Totalny chaos przez samo H i duże os.
Hmm?
Próbowałem zmotywować uczniów. Był w tym i błysk, i mięso. Ach, no i znowu mnie odwoła.
Spokojnie, nic ci nie grozi.
Karl, niestety muszę cię odwołać. Znowu.
Jeśli pozbędzie się pan Karla, odchodzę.
Okej.
Próbowałem.
Hej, Karl. Ne, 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 ne.
Dobre wieści.
Rosną oceny.
Podobnie jak czytelnictwo, wypożyczono cały dział science fiction.
A wszystko dzięki inwazji kosmitów. Nie ma takiej rzeczy, której by potrafili.
Musisz używać podwójnego zaprzeczenia.
Nie, nie byłem tego nieświadomy.
<laughs> I znowu to zrobił.
<laughs> Nie byłem tego nieświadomy.
Wspaniale. Niekonwencjonalne metody motywują uczniów i dlatego dam ci więcej czasu na ogłoszenia. Teraz zrób wybuch.
<laughs> Serio? Dzięki! Hej, Britney! Nie, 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 nie!
Zasłużyłaś.
Trzymaj!
Doktorze Kasabi.
Hej! Co tam?
Jane ciągle śpiewa, a ja nie znalazłam w księdze wyjaśnienia, co się stało.
Użyłaś magii rozwijania głosu?
Nie.
Wzmocnienia głosu?
Nie.
Półtrwałą magię śpiewu?
Ach, ja użyłabym półtrwałej magii śpiewu? Okej, może i użyłam półtrwałej magii śpiewu.
W takim razie nic nie możemy zrobić. Za jakiś tydzień samo jej minie. O! Ładny rzut, Rachel.
Co?
Cieszę się, że tym razem to nie ja.
Hej, tu jesteście. Musicie zmienić się w zombie. To przerazi uczniów i zaczną się uczyć.
Dobra, dwa zombie nadchodzą.
Czas uroczyście pożegnać Hamleta, chomika.
Trzeba go było widzieć na karuzeli. Potrafił biegać przez całą noc. W kółko i w kółko i w kółko. Gdybym miał kilku takich, wygralibyśmy mistrzostwa.
Luzik, doktorze Kasabi. Chomiki nie są takie drogie.
Gdzie twój takt, synu?
Okaż trochę empatii.
<laughs> Jane, mogłabyś?
Garść słów uznania trzeba rzec, bo nasz chomiczek w grobie legł, zbyt wcześnie odszedł, młody był, a teraz się obróci w pył i nie będzie już biegał ni jadł, no bo nam po prostu padł.
To była dziwna, ale piękna mowa.
Jak dla mnie okropna.
Wiem, ale chciałem być grzeczny.
Jane, jak możesz kpić z takiej tragedii? Jestem zniesmaczona, choć muszę cię pochwalić za głos. Ciebie też. Czy możemy przywrócić ceremonii odrobinę godności i zachować minutę ciszy?
Zombie w sali gimnastycznej, w stołówce i na drugim piętrze!
O nie!
Pogrzeb zakończony!
Uciekamy!
Ratunku!
Szkołę zaatakowały bandy naukowych zombie.
Zombie! Ratować się, zombie! W nogi!
Te straszne zombie mają apetyt na niedouczone mózgi. Ratujcie się, zakuwając matmę, fizykę albo biologię.
Albo jakikolwiek przedmiot.
Powodzenia! To powinno zmotywować uczniów.
Wspaniały pomysł, Karl. Ale nie wiem, czy przebije inwazję kosmitów. Wtedy zatrząsłeś całym budynkiem.
Spokojna głowa, panie dyrektorze. Zadbam o to, żeby zombie narozrabiały.
O, widzę, że masz jakiś pomysł. Zombie!
Krycie!
Dyrektor Malone, jestem wizytatorem.
A?
O, no to po mnie. Od klęski jestem o włos, niedobrze jest. Tak mi podpowiada nos, oblałem test. Taki los, mówi nos, kiepsko jest, oblał test. Zastanawiam się, czy można by wstrzymać się z tą wizytacją na jakiś czas. Jest kilka takich drobiazgów, którymi chcę się zająć. No. O, hej, o, mają tyle energii. <laughs> Biegiem pędzą do klas. <laughs> Zaraz do pana wracam. Karl, dosyć zombie! Koniec zombie, Karl!
Co się dzieje w tej szkole?
Wskazówka 12. Niektóre zombie nie wykazują oznak infekcji. Zachować ostrożność.
Leniwe mózgi!
Karl!
A, to tu jesteś.
Hej, dyrektorze Malone. Zombie atakują, oceny uczniów pójdą w górę. <laughs>
Trzeba powstrzymać ten atak. Wizytator zjawił się wcześniej. Obecność twoich zombie zniszczy wszelką nadzieję na to, żebym pozostał w ukochanym Bennett.
O, dyrektorze Malone, chciałem tylko pomóc. Okej, postaram się powstrzymać tę panikę.
Nie zawiedź mnie, Carl.
Zombie sieją niepokoje, a ja jedna się nie boję, bo w moim mózgu za dużo wiedzy, by pożreć chcieli go martwi koledzy.
Mam niepodważalny dowód prowadzący do hipotezy, że dzisiejsze pojawienie się zombie jest wynikiem wczorajszej inwazji kosmitów. To mordercy chomików.
Szukam dwójki aniołków. Nie widział ich pan gdzieś tutaj? Kim pan jest?
Malone!
Chcę powiedzieć, nie zwalniajcie mnie!
O! Dyrektorze Malone! Dlaczego pan klęczy? O, proszę go nie zwalniać!
Zostało mi 29 lat do emerytury.
Co to wszystko ma znaczyć? Atak zombie, śpiewanie, inwazja kosmitów, no co? Stuknięty nauczyciel? Malone? Dostanie pan medal.
Co?
Jakimś cudem panuje pan nad tym miejscem. Powinien pan zostać dyrektorem roku. Co pan robi na podłodze?
Poleruję.
I jeszcze wyręcza sprzątaczki. Wstawaj! Niech no cię uścisnę! Jest pan bohaterem, królem wśród dyrektorów.
Bohater!
Piąteczka!
Dzień dobry, uczniowie. A dzisiaj na obiad serwujemy to samo co wczoraj. I to samo co jutro. A nawet pojutrze. <laughs>
Zdaje się, że wrócił ład i porządek.
Podobno kucharz zamówił 3000 porcji lasagne, więc buono appetito! <laughs>
Nikt nie odbierze mi moich koncepcji, ponieważ słono za nie płacę!
O, oto ja!
Te dzieciaki są straszne. Nie umieją rzucać. Rachel, musisz mierzyć bardziej tu, o tu. O!
Pani Lennox chce, żebym wygłosiła mowę dla... <laughs> Jak ja to powiem?
Nie wyrzucajcie mnie!
O! Wszystko gra?
Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing.